W weekend na stadionie przy Bema w Toruniu odbył się kolejny test Coopera. Określa on poziom sprawności fizycznej. Polega na pokonaniu jak najdłuższego dystansu w czasie dwunastu minut. Można biec, maszerować, skakać, byle pieszo. Jeśli wynik jest gorszy niż zadowalający, to są powody do niepokoju. Test Coopera to próba wytrzymałościowa opracowana przez amerykańskiego lekarza Kennetha Coopera na potrzeby armii U S A w sześćdziesiątym ósmym roku, a polegająca na dwunastominutowym nieprzerwanym biegu. Obecnie jest szeroko stosowany do badania sprawności fizycznej przede wszystkim sportowców. Celem testu jest określenie maksymalnej wydolności tlenowej, która jest wyznacznikiem kondycji fizycznej. A kondycję, w zależności od wieku i płci, określa się na podstawie pokonanego dystansu.
Test Coopera jest to bieg bardzo, bardzo powszechny wśród lekkoatletów i biegaczy. Jest to dwunastominutowy bieg, który tak naprawdę sprawdza naszą wytrzymałość, naszą sprawność. Jest tabela stworzona, która określa dla poszczególnych grup wiekowych, kto ile przebiegnie i może sobie określić w tej tabelce swoją wytrzymałość i cel, który może sobie wyznaczyć na przyszłość, czyli poprawę, bo jest gradacja od wyniku słabego poprzez dobry, poprzez dobry do bardzo dobrego włącznie.
No to powiedzmy, panie Marku, jak to wygląda? Biegniemy dwanaście minut, jak najdalej możemy.
Tak jest. To, to tak wygląda, tak.
W skrócie, tak?
Każdy swoim tempem. Różne są taktyki, można na początku dać siebie wszystko i później można sobie przejść trochę, jeżeli ktoś nie wytrzyma. Generalnie chodzi o to, żeby w ciągu dwunastu minut pokonać jak najdłuższą odległość. Taki jest cel.
Mhm. Impreza, no, nazwijmy ją rekreacyjna, tak? Bo, bo tu chodzi o to, żeby przyjść, spróbować swoich możliwości, ale impreza biegowa, bieganie coraz popularniejsze w ostatnich latach. Jak się spojrzy na, e, nie wiem, starty maratonów czy półmaratonów w regionie, no to wszędzie tłumy. Co takiego jest w tej dyscyplinie, że, że ludzie chcą biegać?
To jest właśnie, znaczy pytanie jest super i odpowiedź, którą udzielę, też na pewno przy wielu, wielu potwierdzi, że tak naprawdę do biegania nam potrzebne są buty, spodenki, koszulka i dobra wola i chęć. Nie trzeba inwestować w jakiś Bóg wie sprzęt, tylko od nas zależy, czy nam się chce. Coraz więcej ludzi w natłoku prac codziennych uświadamia sobie, że jednak muszę coś ze sobą zrobić, bo nasza sprawność fizyczna, nasza, nasza, nasze samopoczucie psychiczne poprzez bieg można naprawdę świetnie poprawić. I każdy, kto, wiem to po sobie, przebiegając Przebiegając czy ten test Coopera, czy w tygodniu, raz czy dwa razy w tygodniu, czuję się dużo lepiej i naprawdę polecamy wszystkim bieg, bieg to zdrowie.
Mhm. To prawda, że przy którymś kilometrze biegu to wydzielanie endorfin przez organizm wzrasta do tego stopnia, że można to porównać z seksem?
Nie jestem specjalistą e, od biegania, e, ale z tego co wiem, e, mój dobry kolega jest maratończykiem e, i on akurat jest takim moim mentorem, wprowadzał mnie w bieganie.
Od czego?
E, określał to tak, że e, bieg tak naprawdę w zależności, mówimy o maratonie, czyli już bardzo, e, bardzo takim no, bieganiu profesjonalnym, e, to jest walka z sobą i emocje, które temu towarzyszą i to, co organizm wytwarza, to jest coś no, niespotykanego. Jak on mi określał, zaszczepił we mnie taką chęć do biegania, więc no, coś w tym musi jednak być, coś w tym musi, co, coś w tym musi być i uważam, że bieganie, a można to spokojnie sobie podziałkować, można najpierw dziesięć kilometrów wystartować, można piętnastkę zrobić, można półmaraton. Jeżeli ktoś ma tą, tą wolę w sobie, to również do maratonu można, niekoniecznie z Bóg wie jakim czasem, ale po prostu, żeby przebiec. Każdy, każdy mężczyzna, wydaje mi się, że sprawny powinien spróbować i przynajmniej spróbować.
Udział w imprezie był bezpłatny. Każdy uczestnik otrzymał numer startowy, butelkę wody, certyfikat z wynikiem testu i pamiątkową koszulkę. Test Coopera w Toruniu to jedno z dwudziestu trzech miast, w których odbyła się ogólnopolska kampania promowania sprawności fizycznej.